Duża ilość wygranych spraw oraz wysoki kurs franka sprawił, że coraz większa ilość osób posiadających kredyt we frankach zastanawia się nad skierowaniem sprawy umowy kredytowej do sądu. Jednym z pierwszych pytań, jakie zadaje każdy frankowicz, jest, czy lepiej wybrać pozew indywidualny czy zbiorowy? Przy obecnym stanie prawnym jednak zdecydowanie odradza się pozwy zbiorowe. Pozew zbiorowy aktualnie oznacza lata procesu, niekoniecznie zakończonego sukcesem. Według większości prawników postępowania grupowe wiążą się z wieloma wymaganiami formalnymi, które mają ogromny wpływ na czas trwania całego postępowania. Zdecydowanie szybsze i bezpieczniejsze są postępowania indywidualne. Podsumowując, jeśli chcesz pozwać bank w 2023 roku, wybierz pozew indywidualny. Jednak pamiętaj, że do takiej sprawy musisz wybrać doświadczoną kancelarię adwokacką wyspecjalizowaną w sprawach frankowych. Chcesz wiedzieć, jak poznać taką kancelarię? Odwiedź nasz portal i subskrybuj ten kanał.